Pamiętaj, Kasper.
Wyłącz to.
Dobra, zostań tutaj, to ja muszę się cię o coś spytać.
Ja pierdolę. Well, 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 well. Bitches.
Kasper.
No. Dobra, ona teraz...
Ja zabiję.
E, Lowersi, lowersi.
Zaraz ci powiem.
Nie, nie ma lowersi.
Dobra, skipujemy.
Jebać Tomka, jebać Tomka, jebać Tomka, jebać Tomka, jebać Tomka, jebać Tomka.
Dobra, Cwejnio leci za self-reporta.
Self-report chuj.
No, spoko.
Nie no, skip.
Kitu.
Chyba że ktoś coś wie.
Linio do, do kika jest.
Ja wiem tyle, że nic nie wiem.
Tomek zajebał na moich oczach.
Super, super, super.
Tyler Lady
S, K, I, P.
Easy frag, dlatego.
No digi głos.
Well, well, well.
Tomek, ja jestem twoim fanem.
Było blisko.
Dzięki.
Przecież nikt nie umarł, to tylko Maciek.
Jebanym.
Zajebał na moich oczach, no tak było. Kurwa, too fast.
Kizior.
Co?
Chodź ze mną. <clears throat> Chodź ze mną.
Ha, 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 ze mną.
Jestem...
Dobra.
Jebać Celinio! Jebać Celinio!
No.
To jest.
Ja go kurwa nienawidzę!
Kolejny self-report.
Ale Celinio wychodził ze specimena, wchodzę do specimena, a tam ciało.
Ale stary, ja przecież ja byłem na lewo od admina, kurwa, z trzema innymi osobami.
To Morphling, to Morphling. Generalnie...
O, nie, dobra, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Nie, zamknij, nie, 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 słuchaj, słuchaj, bo ja wychodziłem z admina, to słyszałem, kurwa, jak Celinko gadał z pajacem coś tam, chyba mi się wydaje.
pizdę, gruby.
No i co słyszałeś?
Gadałem.
Nie wiem, coś tam mamrotałeś chyba pod nosem, Celinko.
Dobra, generalnie Cwelinio albo ktoś przebrany za Cwelinio.
A, No to to, to nie był Cweli, to nie był Cwelinio, Cwelinio stał z nami, kurwa.
Ale nie, ale to Ale stary, to jest
Trzy osoby go clearują.
Dobra.
Damiek. Mów Damiek, proszę cię, nie chcę tyle wy... wyciszać tego.
Dobra, Damiek jest czysty, to musiał być
No.
Nigerinio.
Morphling albo Glitch.
Był Damik.
Szczam na ciebie i twoje poglądy.
Był Damik.
Skip.
Był Damik.
No ja szczam. Claymore?
Damy.
Skip, skip, skip. Ja mogę podpowiedzieć.
Ja głosuję na Tomka tak standardowo, żeby nie łamać tradycji.
ja, ja mogę podpowiedzieć całemu lobby generalnie.
Okej.
To wydamy.
To jeszcze nie czas.
No to mów, no mów.
Było Damiek.
Nie, to jeszcze nie czas, bo ty chcesz mnie odjebać, szmato.
Był Damiek.
Zamknij mordę, szmato.
Głosuj, śmieciu.
Wotuj, kurwa. No dobra, że ja dostaję cztery głosy? Dobra, chodź, chodźcie chłopaki. Co ty robisz?
Orzeł! Orzeł!
To... Spierdalaj mnie, proszę.
Nie odpierdolę cię. Aha.
Szukam to.
Jaki laścik?
Proszę, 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 proszę.
Ach, ten impostor. No.
Trudno, takie życie.
Kurwa, bym cię zabił z Felinio, nie mogę. Kurwa.
Uuu, what a Sigma?
Nie wiem, pierdolę.
Ciekawe, bo nie ma kluczyka. Co tutaj robisz?
Pętele, nie zgłaszajcie ciał.
Strzeli, ty kurwa.
Ej!
No ciekawe.
Leży.
No hoj, chyba wyszedł od razu. Ta.
Left game.
Spokany.
Uuu, uuu.
Ja pierdolę. Dobra, czyli to...
E, dobra.
Ciekawe kto jest, nie? Tomasz.
Dobra, y, Damiecha odjebal, znaczy tego. Y,
Ej, ale ty, kurwa, ale ty zjebałeś, kurwa, Maciek.
Ej, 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 ej.
że, że, Że lasta gramy.
Alex Hunter ma blackmaila.
Teraz wychodzę.
No bez kitu.
Jestem Sigmą i ludzie za mną.
Nie wiem, tak mówiłeś, ja, ja na przykład gram dalej.
Dobra. Generalnie to cia ciało Fena leżało pod dropshipem, standardowe zagranie, gasimy światło, zapierdalam przy dropshipie, typical.
Jestem politykiem.
Nie wiem, czy da radę coś tutaj rozgryźć, więc jestem za skipem.
Damiek to zrobił I teraz, i teraz trafił.
Przecież Damiek zajebał się. Znaczy zajebali Damiecha.
Nie odbanuj.
No przecież Damiek Jaila miał kurwa downy.
Chyba że przestaniecie wysyłać te głupie fanarty, ne? Dzięki za kolejne kurwa dziesięć minut.
Alex Hunter ma blackmaila. Od razu zagłosował.
Swego.
Tak, Alex Hunter ma blackmaila, no to on raczej pewnie wie, kto mu tego blackmaila dał.
No.
Chociaż to mógł być w sumie każdy, no bo to był początek pierwszej rundy.
No, no, Każdy może. No.
A mogło być tak, że po prostu dał blackmaila i
No.
Obstawiam, że to był
od razu było zgłoszone ciało, więc nawet...
Czyżbyśmy pierwszy raz Tomka nie wyrąbali? Ciekawe.
Zaraz to poprawimy.
Nie,
Nie, żartuję, żartuję.
Nie, no zostawiamy go.
Jebać Tomka, kurwa. Tylko może być jeden owner, kurwa, na
Seba. Seba.
I od trzydziestu.
Chodź do specimena, do specimena chodź.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, teraz. trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia.
Dalej.
osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Widzieliście Alexa Huntera? Szukam Huntera. Jo.
No.
Kurde.
Oho.
Oho.
To kto, na kogo, na kogo?
Ej, kto ze mną był? Kto ze mną był?
Skip, no bo...
Groziłeś mi bronią, groziłeś mi kurwa bronią, stary.
Kto ze-
Sam sobie odpowiedziałeś.
Dobrze, już jest blisko.
Nie,
Nie, Orzeł, ty lecisz następny, no przysięgam, nie?
Jeszcze ze dwa meetingi, jeszcze ze dwa meetingi.
Nie słyszę cię, Maciek.
i on przysięgam.
Maciek, nie słyszę cię, jeszcze raz. Gdzie ty jesteś?
Trzeciego Jaila na czegoś takiego useless jak ty, kurwa, ale chyba
Nie, proszę, nie zabijaj.
Chodź, Maciek.
Nie, to jest stary.
Maciek.
Ja ci powiem jedną rzecz, bo to jest bardzo ciekawe. Chuj w to, e...
Nie, ciebie nie odpierdolę. Na pewno.
Chodź tu. Ogólnie to jak był przycisk, to ciało było.
No.
Wypierdalam.
Jak był przycisk, to ciało było. Gratulacje, za chwilę wypierdolisz.
Dobra.
O, patrz, kurwa, kapcie, pa. A, okej.
Trzeba się zajmować problemami takimi.
Nie jest nas pięciu, nie? No double pójdzie, ale będzie chujowy.
Wypierdalek, kurwa.
Kizior był obok nas?
Nie! Klikałem już.
Oj, kurwa,
A, my gramy.
Gramy.
Jak się zacznie, to może zacznie przychodzić.
Uuu, jestem mały.
Teraz nawet nikt nie odpowiada.
Uuu. Ja P D D. Uuu. Ale kurwa malutki. Jak mój siusiak.
Ej, pajac, pokazać ci coś? Pajac.
Kizior, Kizior.
No. No co?
A, e, kolega nam nie żyje.
Mm, nice.
Dwa ciała tu są.
<laughs> To malutkie. Ej, Kizior, my się u góry, co było jeszcze?
Yy, Szeniu.
Kizior, weź mnie dotknij.
No ja, no tak, no ja to mówię.
Na dole też jest ciało.
Kizior, podotykaj mnie.
Dobra, to... Czyli co, my się w trójkę.
Mm.
A to- Ciekawe kto umarł w ogóle.
Kizior, dotknij mnie.
Mm.
Co nie? Bo tak to... Dobra, chodź dalej.
To był mój...
Aha.
To był mój gua Guardian
Szybka giera.
Ja chciałem być wampirkiem V dwa.
Angel.
Bo my byliśmy trzech wampirów.
Też mam jeden odcinek.
To Maciek kopiera.
Maciek opierający base. Ale rola, no proszę.
Kurwa, dobra, dobra, jak Sigiemka.
Ej, mam pytanie, pajac.
Tak.
Chodź na chwilkę. I Claymore, ty też możesz iść.
Sionko? Chodź, kurwa.
Chuja, nikogo nie zajebałem, bo...
Siema.
O, zabić mnie chcesz.
Nie? Zajebali.
O, Sigma!
Ej, widzieliśmy chyba to samo, nie?
No, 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 no.
Kacu, tłumacz się.
Chyba.
Yo. Ja miałem chwilę za dwóch.
Może lepiej nie mówmy. Nie kikujmy go, bo może być jesterem albo inżynierem, więc...
Jesterem właśnie.
Nie wiem, o co chodzi, ale opowiadam, co miałem opowiedzieć.
Inżynierem.
Obudziłem się...
Jebać Żyda.
Klejmuję inżyniera.
Chyba Żyda był inżynierem.
Dacie mi powiedzieć?
Mhm.
No. Obudziłem się po chwili, bo sobie mu sprzątałem pokój, wychodzę do laba i leży ciało przy tej... Mm, lornetce. Jeba Żyda. Nie wiem, kogoś słyszałem poniżej. Nie wiem, kto to był. I to tyle. Teraz możecie swoje spekulacje o inżynierze gadać.
Ja skipuję.
Sigmaciek to jest kurwa impo. Impo ten kurwa. Impo debil.
A approved jest snitchem.
Tak. Ja jestem, ja jestem lepiej niż snitchem, ja jestem gówno.
Pierdolcie się.
Maciek do wyjebania.
Sorry Maciej, sorry.
Ja cię zasłapowałem, Maciek.
Nienawidzę was, nienawidzę was, kurwa.
To ja
Was wszystkich, kurwa, nienawidzę.
Maciek, mam sprawę, mam sprawę do ciebie.
Pajac.
Siema Kacu. Co tu szukasz? Mhm.
Siema.
A.
Ale sobie zrobię taska. <laughs> Hahaha. Artefakta, teraz pobieranko. Specimen room, my tablet. Pyk, pięćdziesiąt sześć. Ale rośnie. I jest stuwa. Let's go.
Let's go. Idziemy na górę?
E, wiesz co, ja nie potrzebuję do lawa, nic tam nie mam.
A, bo ja mam tego longa skana.
Mam, je, ma, mam jeszcze przesłanie do kompsów, weaponsy, w sensie meteorytki i O dwa monitor.
Siema.
Ej, Damek, Damek, czy tą aurę, co masz, to kupiłeś ten w Roblox Gym League? To jest ta?
Tak.
Ja P D D, ja P D D!
Dobra.
Pojadę.
Duelike fuck, turbo burbo smak.
Ej, nie rzucaj.
Ej, Kizior, content?
Co?
Robisz content teraz?
Robię.
Bombę zrobił, kurwa.
Dobra. Ej, kto zrobił bombę?
Spierdalaj, spierdalaj! Spierdalam stąd.
Bomba. Bomba klat.
Bomba klat, ja mam, ja, o ja B D D.
klat.
Sigma.
Szybko poszło.
Debil. mister Vampire.
No i chuj, się nie dowiemy. Ja pierdolę, co za debil. Co za debil.
Ja
Debil.
Jailor, totalny szef.
Masz moje poparcie.
To był tak.
Taylor?
To jest tak.
No co, co jest
Claymore i Sigmaciek jest na pewno.
Bomboklat.
Sigmaciek jest twardy. Sigmaciek jest...
Czemu kurwa ja? Czemu Claymore?
Sigmaciek jest na pewno.
A to Aleksander nie mówiłeś, że wuja orzeł?
Krzyczał do Kiziora.
Znaczy ja tak sobie sklejmowałem,
Ja powiedziałem, że spierdalam stąd.
Pakę splantował. Bo było nas czterech.
Nie, krzyczałeś do Kiziora spierdalaj, Kizior spierdalaj. Ale, ale zanim Pajac Simp umarł yy, przez Jailora na spotkaniu, to zaczął mówić, że był to Claymore ogólnie, jak zgłosił ciało.
Ja bym zaczął od Maćka, bo głosowanie jest na mnie,
Maciek, kurwa, krzyczy, krzyczy do Kiziora, Kizior spierdalaj, kurwa, na G A jego.
To na mnie.
To, no to na
No i amnezjak. Dzięki panowie, nie mam kogo chronić. X D.
Ale się
Cweliniu, jaki wpierdol dostał.
Czemu ja?
Zabili kogoś właśnie jak coś, nie? Tylko mówię. I drugiego. Poszedł double.
Ej, bo ciało było.
Cwelinio i ktoś jeszcze. Nie, Cwelinio zrobisz double killa jak coś, nie?
A ja solo
To są wampiry, stary.
No ja myślę, że Cwelinio
Double killa.
Nie, ej, nie, solo, solo do double killa zrobiłem.
idzie.
Cwelinio werewolf albo są wampiry faktycznie.
To był Cwelinio.
Yy, nie no, ja po prostu chciałem was ostrzec.
Jestem albo Claymore. Claymore, Cwe... Clay... ale Claymore był za blisko.
Dobra, zagłosujmy na szybko na Claymora, to jest jeden wampir i to jest tyle.
Y, Nie, Cwelinio, Cwelinio, sto procent Cwelinio, zaufajcie mi.
Cwelinio, Cwelinio pierwszy, Cwelinio pierwszy.
Hmm.
Ja Aleksandrowi ufam moim
Cwelek leci
Na mnie, to na mnie dawajcie.
Dobra. No potem Claymore, bo to są jedyni wampiry.
Chyba już zabili.
Dobra.
Wydaje mi się, super, super
Moim zdaniem, że jestem kurwa pierdolonym vigilantem.
Cwelek jesteś. No i gratuluję. To teraz Claymore. Leci.
Nie, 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 nie Claymore, nie Claymore, nie Claymore.
Kasu, ty byłeś?
To ja.
Kizior jest safe.
Nie Claymore, nie, Aleksander.
To na mnie.
Ja Claymora daję. On odbiega od dwóch ciał, człowieku.
Nie, wygłosowaliście, już za późno.
To jest Kizior, to jest Kizior, to jest Kizior.
On- Ale stary, on pierwszy odbiega od ciał.
to jest Kizior.
Jeszcze przed chwilą z tym. Z Aleksa... Z Aleksem.
Ale Claymore, ale ja ci mówię, Claymore, Clay, Claymore nie był w stanie tego zabić jak coś, on był za szybko
Nie, to jest-
A.
tutaj u nas, na O dwa.
No ja.
To nie było.
A ja stałem koło ciebie, no to kto?
To nie zesłapuj z Kiziorem.
Ale oboje jesteście sus, Claymore z Kiziorem. Jak są głosy? Jak wyglądają głosy?
Mamy
No losowanie, kurwa.
osób.
No i siema.
Alex Hunter.
No.
Na głosowaniu.
Jak, to, jak mnie zabijesz jak coś, to, to spoko.
To jest to jest Kizior, to jest Kizior.
No idziemy na meda, bo mam skana.
Zrobienie, wiesz? No i wypierdalaj i zrób se sam, nagraj filmik, selfie se zrób. Chodźcie, chodźcie, we dwójkę, we dwójkę, chodźcie, chodź, we
X D.
Wyszedł z Wenta.
Ja pierdolę.
Wyszedł z Wenta. Kaco wyszedł z Wenta przed chwilą.
No to pewnie ten Jester jest. Kurwa, zdążyłem.
Nikogo nie zabił, nikogo nie zabił, nikogo nie zabił, jestem pewien tego.
Kizior powiedział, że Kucu wyszedł z Wenta, a wątpię, żeby zwentował się tak po prostu, więc to jest pewnie Jester.
Kacu się wentował, Kacu się wentował wcześniej, ale jakby ja, wiesz, tak długo mógł siedzieć w wencie, na pewno jest Jesterem, Kizior jest jak chuj impo.
No, no to Kacu to jest Jester. No to jest Kizior Impo, no.
Co?
Bo... Kizior to jest... Yy... Znaczy wiadomo, no streamer dostał lepszą rolę po prostu.
Kucu niestety nie wygłosujemy się już.
X D.
Nawet jakbyś chciał.
Chyba że zwołtował na siebie i troluje teraz i wiesz, i tutaj będzie remisik.
Jakby to mądrze rozegrać.
No, może. Ja bym walnął salto na plecy.
Tak, zrobiłem.
Jeden. I teraz jeszcze drugi. Haha.
Kurwa.
Jest szansa, że wygra, wiesz, Szeniu?
Eee,
On może wiedzieć.
nie, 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 nie.
On, nie, on, on się nie wyrobi, żeby znaleźć tą pracę.
Eee, są dwie opcje, albo ten, albo ten. I to będzie ten. Kurwa.
Aj, blisko.